Mamy tutaj widok lejka. Na tym widoku lejka pracujemy sobie na statusach, czyli widzimy, gdzie się znajdują nasze wszystkie zamówienia. Mamy tutaj takie um, etykiety, czyli tutaj takie mamy okienka, które są naszymi zamówieniami, tylko trochę uproszczonymi. Mamy tutaj mniej informacji, żeby te karty nie były um, zbyt nieczytelne, ale każdą z takich kart, czyli każde to nasze zamówienie, możemy edytować według własnych potrzeb, czyli możemy ją po prostu dostosować. I dzieje się to w bardzo prosty sposób, ponieważ polega tak naprawdę na tym tylko, że przeciągamy sobie informację, której potrzebujemy i trafia ona na naszą kartę. A jeżeli chcielibyśmy się czegoś pozbyć, to równie prosto możemy to z naszej karty usunąć. W ten sposób dostosowujemy sobie ten widok do swoich potrzeb. A jeżeli chcemy stąd szybko też zarządzać sobie tym naszym procesem sprzedażowym, to również że wystarczy, że przeciągniemy nasze zamówienie z jednej kolumny do drugiej i zmienia nam się nasz um, status zamówienia.